Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Kosak z tej strony. Z góry chciałbym przeprosić trochę za mój głos. Nie wiem co prawda, jak bardzo on jest zniekształcony lub nie, bo <laughs> tak się składa, że no, niestety nie wiem czemu, ale trochę się przeziębiłem. W sumie nie wiem dlaczego, czy to od grania codziennej piłeczki na zewnątrz, czy to od otwierania okna na noc. Nie wiem, pewnie moja mama wie, a wiem, że ogląda te filmy, więc może mi dać znać, co może być powodem, <laughs> bo na sali gry żaden wirus nie panuje, nikt nie kaszle, nikt nie kicha, tylko ja właśnie dzisiaj sobie w trakcie partii wychodziłem dmuchać nochala, nie wiem, z kilkanaście razy na pewno. Więc od razu przepraszam za mój głos. Trochę, tak jak mówię, trochę się czuję przeziębiony, natomiast mam nadzieję, że mimo to udało mi się zagrać całkiem normalną partię szachów. Arcymistrz na mojej drodze stanął arcymistrz Rafał Antoniewski, z którym grałem już 2 lata temu i zremisowaliśmy partię. Też na pierwszej lidze notabene. No cóż, z racji, że trochę od tego czasu, <laughs> mam nadzieję, że trochę więcej potrenowałem i że czuję się trochę silniejszy, chciałem spróbować swoich sił. A właśnie, w ogóle, co ciekawe, pokażę Wam coś. Ruch E4. Zobaczcie, godzina 28 na zegarze. Dlaczego tak? No już ja Wam tłumaczę, dlaczego tak. Jest taka zasada panująca na szachach drużynowych, na pewno na tych rozgrywkach Mistrzostw Polski, że nie można wykonać swojego posunięcia, nie można rozpocząć partii w momencie, kiedy twoja drużyna nie rozpoczyna meczu z mniej niż 4 zawodnikami. Tak się złożyło, że na sali gry byłem tylko ja, Ania Kubicka oraz Daniel Sanswawer. Cała reszta była w sumie nie wiadomo gdzie. I my musieliśmy czekać, odpalono nam zegary, no i czekaliśmy, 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 aż jakikolwiek z zawodników przyjdzie. Całe szczęście okazało się, że przyszła cała kolejna trójka, więc już jak byliśmy w 6, to dopiero wtedy prawie po 2 minutach mogłem dopiero wykonać swoje posunięcie E4. Taka ciekawostka, więc raczej pamiętajcie, żeby w szachach drużynowych być drużyną. E5. To tutaj było zaskoczenie ze strony arcymistrza, gdyż 2 lata temu i tak jak w zasadzie przez całe swoje życie on gra raczej wszelakie warianty obrony sycylijskiej. No niemniej jednak tutaj E5. Skoczek F3, skoczek F6. No świetnie. Będę musiał przebijać ruską. Super.
<laughs> Nie przygotowywałem się zupełnie na obronę rosyjską, więc no cóż, no zagrałem to, co gdzieś tam powtarzałem sobie ostatnio. Skoczek bije E5, D6 i prawdopodobnie czarne szykowały się na ruch skoczek C4, który bryluje w mojej bazie na pewno jako jeden z głównych ruchów. Skoczek D3 też jest oczywiście opcją, tak grano w meczu o Mistrzostwo Świata Caruana, nie, przepraszam, Carlsen Nepo, tak, to był Carlsen Nepo mecz, gdzie ta ruska brylowała. No tak. No a ja poszedłem klasycznie skoczek F3, skoczek bije 4, D4, D5, goniec D3, goniec D6, czyli w zasadzie taki całkiem prosty rozwój C4 i C6. Tutaj już są rozbieżności, bo na przykład na turnieju kandydatów bardzo często mogliśmy spotkać ruch wieża E1 i po gońcu F5 jakieś tam wychodzenie damą, czy to na C2, czy to na B3 i Jan Nepomniachtchi specjalizuje się w tym ustawieniu od strony czarnych. Ja natomiast wybrałem klasyczny skoczek C3, czyli główny ruch. Kojarzyłem, że tak grać można. Skoczek bije C3, B bije C3, D bije C4, goniec bije C4, goniec F5 oraz goniec G5. Czarne w sumie zbiły na C4, dlatego że jest spora szansa, że potem ja bym chciał te pionki oddublować i zostawić czarnemu takiego odstałego pionka na D5, więc D bije C4 jest oczywiście logiczne. Goniec bije C4, goniec F5, goniec G5 i ruch hetman A5. No i tutaj kosaczek D5. Dlaczego kosaczek D5? No kosaczek D5 dlatego, że kojarzył to posunięcie jako mocne. Wiedział też, że skoczek H4 jest ruchem głównym, natomiast ruch D5 była bodajże jakaś taka partia. Ktoś grał tak przeciwko Richardowi Rapportowi. W trakcie partii kojarzyłem po prostu nazwisko, ale nie pamiętałem gdzie i nie pamiętam z kim. Może był to Praggnanandhaa, ale nie chcę kłamać. I tutaj Richard Rapport wybrał hetman C5. To był jakiś taki ostatni krzyk mody. Ale Rafał Antoniewski goniec E4. I też ten ruch akurat kojarzyłem, bo wydaje mi się nawet, że raz, możliwe, że raz tak nawet zagrałem na internecie, więc ja sobie tę partię gdzieś tam przeanalizowałem i tutaj kojarzyłem D bije C6, gdzie goniec bije F3. Pamiętam, że tylko i wyłącznie było obiektem moich rozważań, tam po hetman bije F3, skoczek bije C6, jakiś goniec D5. Mamy sobie taką typową ruską przewagę, czyli tam plus 0,2, <laughs> gdzie ja mam parę gońców, ale mam odstałego pionka. Oczywiście mogę sobie zająć centralne linie wieżami, więc jest to bardzo przyjemna, praktycznie bez ryzyka pozycja do gry. No ale jednak jest to ta ruska przewaga, tak? Czyli te więcej niż 0,2, <laughs> na więcej niż 0,2 to nie ma co liczyć w tych pozycjach. No obrona rosyjska jest bardzo, bardzo solidna. Tymczasem czarny skoczek bije C6 i dla mnie to już było kompletnie nowe posunięcie.
Gdyż tak jak mówię, wcześniej tylko te goniec bije F3 kojarzyłem. Ale no skoro czarne biły na F3 z jakiegoś powodu, żeby mi tego hetmana odciągnąć, no to ja zbiłem gońca na D6, goniec bije F3 i hetman G3 posunięcie z mojej strony. Dlaczego tak? No zobaczcie, że wisi mi goniec, więc ja nie mogę sobie tak odbić gońca frywolnie, no bo czarne odbiją ten materiał, no i jeszcze struktura pionkowa popsuta, więc to byłby pomysł fatalny. Hetman G3 więc z mojej strony, żeby zaatakować gońca, popatrzeć na króla, no i obronić też mojego gońca. Goniec E4 ze strony czarnych, bardzo logiczne posunięcie, bardzo. Goniec H6 już niestety tutaj nie działa, bo są ruchy typu goniec G6, a nawet hetman E5, a nawet hetman E5. Więc na takie rzeczy sobie pozwolić nie mogę. Dodatkowo ten goniec bardzo ładnie kontroluje pole B1 i to jest właśnie ta różnica od ruchu goniec H5, na który czarne również mogły się zdecydować. Natomiast wtedy mógłbym próbować grać wieża B1, zaatakować pionka na B7, próbować może coś zagrać z wieżą B5 i jakieś rook lifty wzdłuż piątej linii robić. No dlaczego by nie? Goniec E4, więc ze strony czarnych. Ja zagrałem wieża AD1. Chciałem, wiecie, grać w miarę szybko, starałem się i wprowadzać wieżę na otwarte linie. Wow, no jakoś wieża FE1, czułem, że... Ale się zbiera kichnięcie za chwilę. <laughs> Przepraszam najmocniej, no naprawdę, no trochę jestem chory, wybaczcie mi. Wybaczcie mi i wybacz mi mój pojedynczy widzu oraz moja grupa widzów. Przepraszam, bardzo mocno. Wieża F1, czułem, że to nie jest docelowa pozycja tej wieży, gdyż ja pomagam czarnym się rozwinąć, o, ale skrzek. I nie <laughs> do końca czułem, że ja tutaj z tą wieżą mogę coś zrobić. Wolałem opanować linię D, zagrać właśnie wieżę AD1, hetman F5. Bardzo fajny ruch, bo w sumie tutaj hetman niewiele robi, teraz broni pola D7, jest bliżej króla. Dodatkowo jakieś skoczki A5 się mogą kiedyś pojawić, tego gońca wykurzyć i właśnie wieża D6 z mojej strony. Tu już jakieś gońce H6 się zaczynają pojawiać, grozić, bo teraz patrzcie, że ja kontroluję szóstą linię, tak? Pole G6 konkretnie. Więc po gońcu H6 już zawsze jakieś motywy związane nawet z dawaniem mata mogłyby się pojawić. No ale właśnie taki był mój plan, żeby opanować linię D i coś po tej linii D próbować. Jakieś wieża D7, nawet jak nie wieża D7, to czułem po prostu, że tutaj te wieże stoją aktywniej i wieże zdublowane, no to są wieże też potężne, to raczej wszystko wiemy. Czy ja tutaj mam jakąś przewagę? Nie wiem tego. Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że nie mam tutaj żadnej przewagi. Znaczy dobrze, może nie żadnej. Jakąś tam mam jakiegoś takiego stabilnego plusa, typu, no właśnie typu te ruskie 0,2, tak?
Ale nic więcej, czarne są bardzo solidne, czarne nie mają żadnej słabości w pozycji. Dobrze, ja mam więcej przestrzeni, oczywiście, mam parę gońców. No ale ja mam na przykład słabego pionka na C3. Ja już o niego muszę się martwić. Ten goniec na G5 oczywiście fajnie on odcina sobie pole D8, więc dzięki tej konstrukcji czarne nie mogą walczyć o linię D. Pełna zgoda. Dodatkowo czarne też nie mogą zagrać H6, bo zawsze bym sobie na H6 zbił, więc jakieś nawet takie taktyki działają na moją korzyść. No ale ja nie mam gdzie tej pozycji na razie ugryźć. To jest pozycja, gdzie moje figury stoją w porządku, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że ja po prostu muszę powoli, powoli tę pozycję poprawiać. Wieża E8 ze strony czarnych, no to tutaj już widzę, że czarne chcą moją wieżę z D1 usunąć i gdzieś wjechać na ostatnią linię, dlatego zabezpieczmy proszę króla, zadbajmy o niego. H3 zagrane raczej szybciutko. Goniec C2 mimo wszystko ze strony czarnych i wieża D2. No i teraz zobaczcie, że czarne w ogóle nie znalazły nic lepszego niż cofnięcie się gońcem na E4. <laughs> Zagrały tak i tak. Tylko co ciekawe, to nie za wiele zmienia w tej pozycji. Bo wciąż, zobaczcie, czarne stoją solidnie. Bardzo. Ta wieża na F8 paradoksalnie, bo wiele osób może mogłoby zapytać, dlaczego tę wieżę. Tę? Nie, to jest ta wieża, więc tą wieżę. No kurczę. Dlaczego tak? Ta wieża się przydaje do obrony pionka F7, bo ten goniec jest akurat denerwujący. I on też trochę na tego pionka patrzy. Więc wieża tutaj się paradoksalnie przyda w tym miejscu. Wieża na E8, no właśnie, ona mogła wejść na pierwszą linię, ale nie <laughs> zrobiła tego, bo czarne też trochę nie chciały się wychylać moim zdaniem. Gdyby poszło wieża E1, jakiś król H2, no i co, i w sumie teraz goniec E4, to już nie ma jednej z wież na ósmej linii. Nie ma już jednej z wież na ósmej linii, więc... No więc w sumie pewnie nic konkretnego. Nie wiem, co mógłbym tutaj zaproponować, ale <laughs> wieża na E1 nie czuje się tutaj zbyt najlepiej. Mógłbym się... Jakoś bym chciał kiedyś wieża D8 zagrać, wymienić wieżę na ostatniej linii i próbować jakiegoś szacha mata dawać, ale... No ale właśnie, no nie wiem, sam nie wiem. No czy białe zagrały, czarne zagrały solidnie, goniec E4, ja król H2. No tak zagrałem, ruch taki tego typu, bo tak jak mówię, chcę czekać, zobaczyć, co zrobią czarne. Czarne hetman C5, bardzo dobry ruch. I trochę się tutaj zasmuciłem, że to hetman C5 dostałem, bo nie wiedziałem, wiedziałem, że muszę coś zrobić z tym gońcem, ale trochę nie rozumiałem, gdzie powinienem go postawić.
Trzy opcje są. Albo się wycofać na B3, nie, to nawet 4. Albo wymienić gońca na D5 lub D3, albo się nim wycofać na E2. No dobra, na F1 też można, to w sumie tych opcji nagle się coraz więcej pojawia. I ja trochę nie mogłem ocenić, no bo wiadomo, czy odejście na B3, czy odejście na E2, F1, one są powiedzmy trochę bliźniacze sobie. Choć bardziej wolałbym tego gońca ustawić na B3, żeby cały czas patrzył na tego pionka F7, no z drugiej jednak strony goniec B3 pozwala na ruch, który został zagrany w partii i ja to też widziałem, tylko nie widziałem dla siebie lepszej opcji. Goniec D5, no właśnie ja... Albo goniec D3, no ale powiedzmy goniec D5 jest aktywniejsze, bo po goniec D5 ja odbiję jeszcze tą wieżą stępem. Nie potrafiłem ocenić, czy wymiana tego gońca jest na moją korzyść, czy nie. Znaczy, ja zdaję sobie sprawę z tego, że ten goniec E4 jest silny, tylko mój goniec również. To też jest niezła figura. Tylko jak właśnie... O, sorki, budzika nie wyłączyłem. Po hetman C4, wieża D7, jakieś bicie na A2, bicie na B7. Mógłbym się pewnie dublować wzdłuż siódmej linii. No być może, no. Nie wiedziałem właśnie, co tutaj mogę zrobić. Jak tutaj pewnie widzicie, no właśnie, to jest ta ruska, to jest ta ruska. Ja tutaj muszę dużo rozumieć. Nie za wiele jest tutaj do liczenia, jak na razie. Trzeba raczej grać normalne ruchy i próbować wycisnąć wodę z tego kamienia. No i teraz pytanie, gdzie tym gońcem odejść, bo ja czuję, że to, co zagrałem goniec B3, nie jest najlepsze. A przynajmniej mi się to... O kurczę, zniknąłem wam szachownicę, przepraszam. Jak tak zmieniam sobie, ja mam jeden monitor, więc jak sobie chcę zobaczyć, czy na OBS-ie wszystko gra, to przez przypadek coś kliknę i zniknę wam szachownicę, więc sorki, wybaczcie. Czułem, że to nie jest najlepsze posunięcie na świecie, bo dopuszczam do ruchu skoczka A5. I skoczek A5 no, ma na celu pozbycie się tego gońca z B3 właśnie. Dodatkowo jakieś skoczki C4 się mogą pojawić, więc no niestety, ale godzę się z tym, że pójdę na różnopolowe gońce. No ale nie mogłem właśnie znaleźć, nie jestem przekonany co do tego gońca D5, bo ja niby właśnie zdobywam tego gońca, ale czarne tutaj już mogą grać wobec tych pionków bardzo, bardzo konkretnie. No ale może mam tu jakiś konkret, może gdzieś tu gońcem mogę wyskoczyć gdzieś. O, może, <laughs> chyba że tu mogę wyskoczyć gońcem, goniec H6. Ale to raczej chyba zbyt optymistyczne, co? A nie, już tu daję mata. Wow. Może tak mogłem. Nie, co ja gadam? Dobra, gadam już głupoty. Nie zagrałem tak. Goniec B3, skoczek A5. To jest bardzo ciekawa pozycja na pewno do analizy, tylko trzeba byłoby popatrzeć różne opcje i najlepiej pewnie je też zrozumieć. Bo to uważam, że w ogóle takie pozycje to jest cała esencja szachów, gdzie mamy dużo ruchów gońcem do wyboru, każdy z nich ma swoje wady, jakieś wady i zalety.
No na przykład taki Magnus, on by po prostu wiedział, gdzie odejść tym gońcem, tylko ciekawe, czym by on się zasugerował. Czy on by się zasugerował liczeniem wariantów, czy on by się zasugerował zrozumieniem tej pozycji, czy hybrydą tego, czyli on by zrobił i to, i to, i to. No ja próbowałem, no i doszedłem do ruchu, że zagram goniec B3, który wydawało mi się złem, no ale jednak małym złem. Bo zagrałem skoczek A5, no i wiedziałem, że tego gońca muszę oddać. Skoczek bije B3. Tu w ogóle przeciwnik zaproponował mi remis. I ja byłem gotowy, że po skoczek bije B3 już mój automat, że ja zbiję, a biję B3 od ręki. I po skoczek bije B3 usłyszałem propozycję remisu, a ja odbiłem od ręki i powiedziałem pograjmy. Ja tak nie chciałem w sumie tego zrobić, tylko mówię, to był taki automat, że ja zagram AB. Nie spodziewałem się, że czarne mi tutaj wrzucą remis, bo w sumie dlaczego, tak? Ja jasne, pozycja już jest pewnie równa przy różnopolowych gońcach, no niemniej jednak mogę próbować, bo stoję delikatnie wyżej. No i tak próbowałem. Goniec F4 z jakąś groźbą wejścia na D6, hetman F5, goniec E3, tutaj za chwilę jakaś wejdzie wieża, tu zaatakuje pionka, A6, wieża F4, hetman E6, goniec C5, wieża G8, B4, tak sobie powoli próbujemy. Jakieś ofiary typu wieża D6 mi się bardzo nie podobały. Znaczy bardzo nie podobały. Nie widziałem że w zasadzie żadnych konkretów, jakieś ruchy, nawet wieża H6 tego typu tutaj liczyłem. No tylko... Hetman C2, tak? To mi się nie podobało. No to wieża F7 w sumie, to akurat głupie. To akurat głupia obawa. No coś właśnie wieża H6 liczyłem i coś tutaj mi nie zagrało finalnie. No bo jak mogę zagrać tak, to oczywiście wygram, prawda? Może goniec E4? Może goniec E4. O, goniec E4 i goniec G6. O, to byłoby denerwujące. No, dokładnie. Jeszcze bronię punktu H7. Chociaż? To mogłoby być śmieszne, bo po hetman H4 goniec G6 ja gram tu. I tu, i tu. <laughs> I daję mata. Więc... No nie wiem, może ciekawe, może się powinienem coś takiego zdecydować. Nie jestem pewny. Zagrałem B4, tak bezpiecznie. Spokojnie sobie poprawialiśmy we dwójkę pozycję. Wieża E6, wieża E3, wieża bije E3, F bije E3. Czułem, że tutaj mały progres zrobiłem, bo wymieniłem jednego z obrońców. No i dodatkowo teraz jakieś ofiary typu wieża bije F6 mogą zaczynać być całkiem groźne. I tu w ogóle H5 czarne zagrały. Kurczę, taki bardzo odważny ruch bym powiedział. Przepraszam was w ogóle za to. No tak jak mówię, no jestem trochę chory. Co ja będę wam tutaj łamał. O nie, o nie. O. <laughs> H5. No tutaj odważny ruch. Nie wiem, czy ja bym tym pionkiem nie zagrał pole bliżej i nie zagrał na przykład jakiegoś ruchu typu H6.
Mógłbym w sumie pomontować te wszystkie moje przerwy i tak dalej, ale szczerze powiedziawszy, nie chce mi się. <laughs> Nie chce mi się. Nie mam tutaj też aż tak dużo czasu na bawienie się w montaż na turnieju, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie te wszystkie moje przerwy i te inne takie ferelele. FBE E3 H5. No ja bym H6 grał. No oczywiście nie można zrobić losowego ruchu, bo wieża bije F6. Ale H5 wydawało mi się odważne. No nic, H5, wieża F2, hetman D3, hetman H4, hetman G6 i G4. I nagle patrzcie, że może zdobędę pionka. Może zdobędę pionka. No wieża D8 zagrały czarne i tu się ucieszyłem, bo się spodziewałem wieży E8 przede wszystkim. To był ruch, który liczyłem. I tam jakieś dama H5, dama H5, GH i król H7, tak? No i to jest pewnie, no to jest remis pewnie. Czarne zdążą zagrać król H6, zabrać pionka na H5. No a tak nie poszło. Zobaczcie. Tak nie poszło. Wieża D8, bo czarne pewnie chciały mieć dostęp do pionka D5 z tej strony. Grać jakoś wieża D5. No tylko wieża D8 pozwala mi na małą taktykę. Czy tutaj czarne mogły zrobić coś innego? No pewnie nie, no w ogóle nie dopuszczać do tej pozycji, tak? Ja nie wiem w ogóle skąd pomysł na ruch H5. No ale dobra, wieża D8, boom. Ha! Niebroniona figura. Patrzcie, to jest niebroniona figura. G bije F6, hetman bije F6. A na hetman C2 jest wieża F2. I tu, i tu. I jeszcze hetman broni wieży. Więc to już jest bardzo dobre dla mnie. Moim zdaniem. Bardzo dobre. G bije F6, hetman bije F6. Tak właśnie po król H7 jeszcze liczyłem na czasie przeciwnika, czy czarne mogą tak zagrać, ale tutaj chyba mogę na spokojnie zbić. I kilka szachów co prawda dostanę, ale chowam się bezpiecznie królem na G5. I to byłaby akurat bardzo ważna decyzja, bo w 40 ruchu mógłbym się zdecydować, czy dać szacha na E7, czy nie. I po król H6 dopiero myśleć. A tu się mogłoby okazać, że to mogłoby być już za późno na myślenie. Bo ja teraz nie mam innego sensownego ruchu niż zbicie wieży, a z kolei król mi teraz zabrał pole G5. Więc ja tu nim nie mogę uciec. I tutaj ja może nawet mogę przegrać tę partię. Jeśli dobrze... A no nawet przegrywam. <laughs> No tak, no właśnie, więc z królem na H6 ja bym po prostu tę partię przegrywał. No w każdym razie powstała taka pozycja. Ja w ogóle trochę żałowałem po HB G4. Tak mi się przez chwilę wydawało, że ja H4 mogłem zagrać. Już miałem jakieś omamy, że im dalej będą te pionki oddalone od siebie, tym lepiej dla mnie. No ale to chyba byłaby już przesada. Zbiłem na G4, król G6, król G3, król F7. No i właśnie, to jest pozycja, moi drodzy, różnopolowe gońce to są, prawda? Więc teoria nam mówi, że bardzo często końcówka z różnopolowymi gońcami ma ogromne tendencje remisowe. Ja w trakcie partii czułem, że Ja w trakcie partii czułem, że tutaj czarne mogą ustawić twierdzę. No zresztą mam wszystkie pionki na czarnych polach, przy białopolowym gońcu przeciwnika. Tutaj zagrałem jeszcze G5, żeby tego pionka od razu pchnąć. Król E6 i król F4. Tutaj długo liczyłem w ogóle ruch G6, ale to mi się wydaje, że jak czarne zagrają tak, tak i tak, to ta konstrukcja bardzo ogranicza mojego króla. Ja nie mogę nigdzie i w żaden sposób mojego króla gdzieś awansować do przodu. Bo jak czarne zagrają król F4, to zawsze nawet jakiś goniec F7. I wciąż czarne bronią tego i tego. I po król D3 możemy się wrócić. I tej konstrukcji trochę nie wiedziałem, jak przebić. Więc uznałem, że trzeba zaktywizować króla. Goniec E8, król E4. No teraz właśnie jakoś tego pionka trzeba powstrzymać. Więc goniec E8, król E4, goniec G6, król D4. I to jest ciekawe właśnie, bo to ja nie umiałem obiektywnie ocenić tej pozycji w trakcie partii. Nie umiałem. Czułem po prostu, że będzie to remis, ale... Czułem po prostu, że będzie to remis, lecz to mam dwa pionki więcej, tak? Mam dwa pionki więcej, do tego dwa wolne pionki więcej, więc ja wiedziałem, że zawsze będę mógł coś próbować. Goniec F5. No czarne przyjęły za strategię czekać i zobaczyć na rozwój wydarzeń. I to wydaje mi się, że w pewnym momencie byłoby nawet w porządku, tylko w pewnym momencie trzeba było zadziałać. O właśnie, tutaj tak się bawiłem w trochę takie, patrzcie, jakieś takie tango gońca zrobiłem. Ciach, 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 ciach. Przepraszam. Może, żeby trochę uśpić mojego przeciwnika, bo on tak, zobaczcie, chodził cały czas w miejscu. Chodził goniec G6, goniec H7, goniec G6, goniec H7 i w zasadzie grał te ruchy od ręki. I tak czułem, że jeśli tego gońca ustawię na F6, no to tutaj czarne mogą zagrać ruch król D6. Bardzo ważny ruch, żeby nie pozwolić mi przepuścić króla na skrzydło hetmańskie. A dlaczego ja tego gońca na F6 przeprowadziłem? Ano dlatego, żeby zagrać ruch E5. I teraz goniec broni oba te pionki, bo w żadnej innej konfiguracji ten goniec nie dałby rady bronić tych dwóch pionków. Ja mógłbym nawet tego gońca próbować umieszczać na F4 i wtedy próbować grać jakoś E5. No tylko w takiej sytuacji zawsze muszę już rozważyć jakieś ruchy typu król F5 i ten goniec ucieka, no ja zdobędę jednego z tych dwóch pionków. Więc goniec na F6 był idealnie stojącym gońcem, bo ja teraz gram E5 i goniec broni oba te pionki, ja mogę sobie spokojnie podejść królem. Dlatego właśnie, żeby nie pozwolić mi na podejście królem, czuję, że tutaj król D6. Oczywiście ja bym próbował wtedy z tej strony jakieś E5, król C6, E6, tylko król D6, jakieś E7. W sumie nie wiem, no. Nie wiem, czy to jest remis. Nie no dobra, wiem, że to jest remis, bo mi kolega powiedział, że to jest remis, <laughs> ale dlaczego to jest remis? No na pewno bym jakoś to próbował grać.
No teraz ten goniec jest taki ograniczony w sumie dość, prawda? Więc jakoś, nie wiem, w sumie tutaj, może jakąś C4 wtedy bym zarzucił. Goniec G6. No tak, może z tym gońcem już teraz jest po prostu bardzo ciężko. Bo nawet zobaczcie, tak, zawsze, zawsze czarnym jakoś się uda mojego króla wyblokować. Może to była metoda. Nie przepuszczać mi na pewno króla na skrzydło hetmańskie, bo jak już przepuściło się króla na skrzydło hetmańskie, to to było raczej proste, bo teraz już spokojnie pionki mogłem awansować, jednego, drugiego, gońca jeszcze sobie tak fajnie przestawiłem, <laughs> żeby był blisko króla i na przykład odciął mu pole D8, no i dodatkowo też jeszcze na końcu partię tak ładnie, szybko zakończyłem, bo król bije E6, G8 hetman, więc goniec bije 6, król bije B7, no to już jest akurat łatwa wygrana z takimi oddalonymi pionkami, jeszcze tego na A6 za chwilę sobie zbiję. Więc wygrałem tę partię. Wygrałem tę partię natomiast oczywiście z dużą pomocą przeciwnika, z dużą pomocą czarnych, bo czuję, że w tej końcówce jest twierdza. Ja sam nie do końca wiem, jak ją ustawić, tylko no na szczęście nie była to moja robota. To było to nieszczęście pozycji czarnych, że niestety, ale to one musiały myśleć o tym, żeby tę pozycję bronić. Moją robotą było grać pionkami do przodu. Więc to takie małpiarskie podejście, ale zadziałało. Zobaczmy tę partię na szybko. Ja mam nadzieję, że my się uwiniemy w pół godziny z tym wszystkim, bo tak akurat uważam, że to jest dosyć optymalna długość tego materiału. Wybaczcie, że ja to tak przyspieszyłem, no ale no my graliśmy ruską, tak? No zobaczcie, no pewnie ja przypuszczam, że ja sobie przeklikam i będzie pozycja typu 0,2. O, no 0,4, mea culpa. 0,3, 0,4, no dobra, nie ma to znaczenia, no my w sumie robimy we dwójkę normalne ruchy i nawet przypuszczam, że właśnie po stracie tempa w taki sposób nagle z 0,4 jest 0,7. No dobra, no to no powoli gdzieś tam ta przewaga skacze, ale... O, komp mówi goniec D5. Dobra, to ciekawe, to będę sobie musiał przeanalizować, bo trochę nie wiem, czemu tutaj jest aż tak dobrze. Jakiś konkret chyba tutaj po prostu działa, co? Goniec D5, goniec D5, wieża D5, hetman C4. A i wieża D7, tak? I na hetman bije A2. Na hetman bije A2. A, bo ja wieża B7 zaproponowałem jak ciął i po wieżę podstawiłem. Patrzcie, jak ja dobrze liczę. Goniec E3. I coś... Okej, no czyli... O, to takie jest... Shaky, shaky, shaky. No ale pewnie jest dobra. No tutaj tak, no czułem, że jest równa pozycja. Dokładnie. Goniec E3. No jest równa, tak? Równa jest, się bawimy. Więc nic dziwnego, że przeciwnik mi zaproponował remis w pozycji równej. Lecz... No H5 nawet jest równe. No być może jest równe, tylko to już pozwala na pewne konsekwencje. H6, no dokładnie, tak, H6 dużo prostszy ruch. Dużo prostszy ruch. H5 Więc tutaj tak czarne się trochę szarpnęły i nawet jak komp mówi, że jest równa, no to właśnie, no to już ta taktyka jest. Czyli nawet przechodząc do końcówki z dwoma pionkami więcej, jest to plus 0,7. Więc no właśnie jestem... No tutaj gramy sobie, gramy, gramy, gramy. Ruska przewaga, wszystko spoko. Oj, tu już jedyny ruch, król D6, no dokładnie. To już jedyny ruch król D6. Tak jest. To już jest jedyny ruch król D6. I po E5 król C6. I po E6 król D6. No czyli patrzcie, no czarne miały serię jedynych ruchów do wykonania. To nie jest takie proste. To jest w ogóle pewnie bardzo ciekawa końcówka instruktażowa jako materiał do analizy, bo naprawdę to nie jest proste. Białe idą wolnymi pionkami na ciebie. Jasne, że są różne Polaki, ale trzeba uważać. No a czarne grały niestety od łapki, chodziły tym gońcem, no i nie zauważyły pewnie tego krytycznego momentu. I tutaj już tę partię udało się zrealizować. Dobrze. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Ja przepraszam, że w takim stanie jestem, no ale będę się faszerował lekami, będę próbował dochodzić do siebie. Ja już OBS-a wyłączam, w końcu się wysmarkam. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych recapach. Pa, pa. A, przepraszam, powiem jeszcze, drużyna nasza wygrała mecz z Wrzosem Międzyborów, czyli właśnie z liderami turnieju. No i teraz to my przejęliśmy pierwsze miejsce.